Witam Was w kolejnym odcinku serii poradnik ze Smite'a. Dzisiaj sobie omówimy nordyckiego boga psotników, jakim jest Loki. Dziwnie to nazwali z polskiego, no ale co, nie będziemy się czepiać. Według mnie jest to bardzo wkurzający assassin dzięki jego jedynce, bo może zniknąć i go nie widzimy. O, tutaj właśnie było widać jego pasywkę, jak działa na jedynce. Takich szybkich 5 uderzeń można zrobić. Jeszcze raz to zaraz pokażę. Co pokrótce jeszcze można o jego pasywce powiedzieć. Gdy uderzamy wroga z tyłu, czyli od pleców, zadajemy 20% większy damage. Plus dodatkowo mamy właśnie takie 5 szybkich takich ataków. Więc no bardzo, bardzo fajna pasywka, jeśli chodzi o Assassina. Dobra, co jeszcze możemy tutaj powiedzieć o jego pierwszym skillu? Bo już pokazałem go, czyli to jest takie zniknięcie. Takich 5 szybkich ataków przeciwnika. Co tu mądrego napisali? Loki znika w kłębach dymu, będąc niewidocznym, porusza się szybciej, usuwa efekty spowolnienia oraz zyskuje na nie odporność. Czyli na jedynce, na niewidzialności można powiedzieć, jesteśmy o 35% szybciejsi. Mamy po prostu szybkość ruchu zwiększoną o 35%, plus efekty spowolnienia, czyli jakieś slowy i tym podobne. Jesteśmy po prostu odporni na to. A także przejmujemy 25% mniej obrażeń od przeciwników, czyli no fajny skill. Jedynka, niewidzialność, odporność na slowy, mniejszy damage dostajemy, plus jesteśmy szybciejsi. Co jeszcze tutaj na jedynce jest fajne? Jego kolejny atak z ukrycia lub przez kolejne 2 sekundy później spowoduje krwawienie u wroga, czyli dodatkowo można powiedzieć nakładamy na przeciwnika, podchodzimy do przeciwnika, uderzamy go i wtedy widać po 25 bije dodatkowo jeszcze przez tam chyba 2 czy 3 sekundy. Czas trwania obrażeń 2 sekundy. Dodatkowo jeszcze przez 2 sekundy po prostu taka trutka jakby jest nałożona. Dwójka. Dwójkę pokażę na minionach. Jest to taka kukła, można powiedzieć, klon Lokiego. Stawiamy ją po prostu i wtedy wszystkie sługusy czy tam miniony po prostu są zmuszone, żeby go bić. Czyli taki skill do clearowania linii jak najbardziej jest fajny.
Jako tako Loki nie ma cleara, dlatego ma tutaj tego drugiego skilla. Loki tworzy swoją fałszywą postać, prowokując wszystkich wrogich sługusów w pobliżu, czyli agruje, tak można powiedzieć, tych właśnie sługusów, co tam dalej pisali. Po chwili fałszywa postać eksploduje, zadając obrażenia wszystkim wrogom w promieniu. Czyli w promieniu tutaj tego koła wybucha to i zadaje tam jakiś damage. Czyli fajny skill. Ja to maksuję zawsze, żeby puszować linię. Fajny skill. Dobra, teraz tak, przejdźmy do trójki. Trójka to jest, można powiedzieć, dodatkowy buff do Lokiego. Po aktywowaniu tego buffu następny podstawowy atak Lokiego zadaje przez krótki czas dodatkowe obrażenia. Trafiony przeciwnik zostaje spowolniony, czyli podchodzimy do przeciwnika, odpalamy to. Dodatkowy damage on dostał, plus jest spowolniony tam na ile? Spowolnienie na 3 sekundy, no czyli dosyć sporo. Spowalnia o 25%. Czas trwania wzmocnienia, czyli mamy tego buffa na 5 sekund, czyli dużo. I ostatni, można powiedzieć, skill, czyli ult Lokiego. To jest, można powiedzieć, taki teleport do danego boga. Tylko musimy trafić, czyli namierzamy tego boga, trafiamy go. Co najlepsze, można powiedzieć, stakuje nam się to z pasywką Lokiego, stakuje, tak głupio to powiedziałem, stakuje. Nakłada się to, że tak powiem, z pasywką, bo jeśli użyjemy tego skilla ulta, to wtedy on uderza w plecy wroga. Teleportuje się po prostu w same plecy wroga, czyli dodatkowo dostajemy 20% obrażeń więcej w przeciwnika. Czyli co tu napisali? Po aktywowaniu umiejętności Loki teleportuje się do wybranego celu naziemnego. Jeśli w promieniu znajduje się wrogi bóg, Loki zaatakuje go od tyłu, czyli w plecy, zadając obrażenia i ogłuszając, czyli uderzamy go w plecy, plus zadajemy mu jeszcze, że tak powiem, no tego stuna na tą jedną sekundę. Czyli podchodzimy do takiego Ra, włączamy niewidkę, podchodząc do niego. No i szybko żeśmy się teleportowali, on się leczy, ale ja bym miał jakieś itemy na damage, to on już nie żyje. Czyli teraz z jedynki go zabijemy, uwaga. On teraz powinien zginąć, bo to trutka go zabiła. Na takiej zasadzie działa Loki. Prosta postać. Nie lubię tą postacią grać, bo to jest takie no... Wszystko co ma niewidzialność, to dla mnie po prostu przeraża. Nie lubię takich postaci. Dobra, to by było pokrótce, jeśli chodzi o jego skille. Teraz przejdziemy sobie na jakiś meczyk szybki. Najlepiej sobie tu zagrać, nie wiem, jakąś arenę.
Zagramy arenę na szybkości, może znajdzie. Pokażę jego itemy, jakie kupować. Sorry. O, trochę zmęczony jestem. Gdzie to? Tutaj jeszcze może pokażę jego skiny, jakie są. To jest podstawowy skin, recolor, taki zielony, którego pokazywałem. Tu jest ten właśnie taki fajniejszy.
Retreat!
Fajny voice pack ma. Dywersant. Nazwali po tym polskim. To jest tragedia.
Retreat left lane.
Ten jak się nazywa? Grid Mariachi. To jest ładny. Tym przeważnie jak gram, to gram tym. Taki fajny voice.
Retreat middle lane. Ultimate is ready.
Fajny voice pack ma, więc jakieś świeczki na głowie. Arena, może jakiś inny tryb włączę, bo to będzie szukało wieki. Potyczka to jest 3 na 3, tak. Podbój. Nie zostawimy tą arenę, bo to najszybciej nam się znajdzie. Musimy szybko pikować Lokiego, bo wiem, że na arenie to jest top pick. Bo jest mocny, on hituje, można powiedzieć, w lejcie. Zobaczymy te moje silverowe place'y. Nagrywałem wcześniej ten poradnik, ale kurde, ktoś mi Lokiego instalokował i musiałem to na nowo nagrać. Dobra, poczekamy jeszcze chwilę. No, dobra, 2 minuty już nam szuka. Co tu jeszcze można by o tym Lokim powiedzieć? Gdzie zaś ten? Gdzie ten Loki jest? Uhuhu. Ślepy jestem. Loki. Historię. Już nie pamiętam, kiedy Lokim grałem. Było dużo zapytań o tego Lokiego, no to zrobimy taki krótki poradnik. Wiecie co? Ja mam dość. Zrobimy inaczej. Niestandardowe, kooperacja, potyczka. To by wieki trwało. Zagramy po prostu na boty, bo chcę tylko pokazać pokrótce, jak jego skille. O, ktoś tam Whiskeyto opuścił kolejkę, teraz będziemy znowu czekać. Pokrótce chcę tylko pokazać, co kupować na niego, bo ludzie różne buildy robią dziwne. Aż czasem oczy bolą, fatalisy, nie fatalisy. To normalnie aż się chce płakać, jak się na to patrzy.
No jest, mamy. Loki, Loki, Loki.
Loki.
Udało się, szybko, cyk. Będę dużo farmił tym Lokim. Mam nadzieję, że tych dwóch szybko tego nie skończą. Weźmiemy sobie tego boga sobie weźmiemy, znaczy tą skórkę.
Loki.
I dawaj, dawaj ich. Będziemy klepać ich. Jeszcze mam booster, widzę na 3 dni. White Walker, Chris, Pełnik, Unit, Gang, Masza, Fresh, ale niki. <laughs> Iris to ma fantazję.
It is easier to stab than to play with a cut.
Dobra, Apollo jest AF3, to dobrze dla mnie.
Easier to kill, to create.
No nie wiem, dobra, wrócił. Co pierwsze budujemy na Loki? Staki przede wszystkim. Kupiłem sobie po podce.
Yes, for later.
Mają postacie, które mogą mnie zultować, czyli Hades, Bachus. Arachna też mnie może zestunować, czyli na wszystkie trzy postacie Beats jak najbardziej. Weźmiemy to plus to na start, bo nie mamy zamiaru się na razie z nimi bić. Będziemy farmić po prostu. Czyli dwójkę będziemy stawiać. No tutaj właśnie pisze pasywka. Za tą podstawowe ataki zadają 20% więcej obrażeń, gdy trafiasz cel od tyłu.
Woohoo! That was amazing.
Czyli zaraz postawimy tego klona, można powiedzieć.
Is it me or
Dobra, niech oni się tu tym bawią, ja tego nie będę tankował. Idę już od razu na tego mida. Gonią mnie. To są boty, oni po prostu będą puszować. Stawiamy to zawsze do tyłu.
here?
Zawsze podchodzimy do tyłu, stawiając miniony do tyłu. Uciekamy. Bo boty będą zawsze.
Listen to my song.
No nie trafiłem. Stawiamy to tu.
Is it me or
Dobra, nieważne, nie gonimy go, bo to nie ma sensu. Farmimy po prostu tylko. Ja tu zaraz tutaj jeszcze raz teraz Midas przepuszujemy, czyli pamiętamy zawsze. Stawiamy to z tyłu, żeby miniony szły jak najdalej.
It's me, Loki.
Trafiłem go. Jakbym miał na jedynce, to już ta rachna nie żyje. Idziemy do bazy.
Be right back.
Fajnie tak na gitarze gra i znika Loki. Bierzemy staki po potce, niewidka i idziemy.
My guitar needs tuning.
Teraz pójdziemy sobie na reda. Czyli to sobie wezmę. Nastakujemy się po prostu. Im tam nie będę po prostu. Niech se sami grają. Mam ulta.
Come dance with me. Listen to my song.
Najpierw to słabsze dobijamy. Niewidka, pyk. Mamy to.
Is it me or is it me?
Staki sobie zabierzemy. Idziemy na nich buffa. Pierwsze co stawiamy. To najlepiej wyciągać to jak najdalej.
Looky here. It is me, Loki.
A teraz za daleko to wyciągam. O, to był mój błąd. Mogę sobie Hoga wziąć tutaj na ten tryb. Mamy blue zrobione od nich. Zachodzimy od tyłu. Stawiając to.
Come dance. Listen to my song.
Uderzamy to.
Dead men tell no tales.
No i zginął. No i po prostu proste combo. Czekamy, aż miniony podejdą. Stawiamy filar.
Me?
Idziemy po buciki. Akurat powinno mnie stać teraz idealnie.
Marigolds for the grapes.
Bierzemy znowu dwójkę, żeby puszować jak najwięcej. Żeby to jak największy damage zadawało. Już to 200 coś zadaje. Ściągamy to tak tu.
Looky here. It is me, Loki.
Dobra. Jeszcze mamy reda, więc niewidka. Stajemy tu, stawiamy to.
Listen to my song.
Odpaliłem trójkę, żeby po prostu dodatkowy damage zadać. Wchodzę tu po prostu. I też znowu uderzyłem z niewidki, cyk, pyk. Ja na razie tego nie będę puszczał, bo ja chcę staki porobić.
Możemy iść tu, tu oni nas nie widzą po prostu. Chociaż jak przechodziłem przez tower, to wtedy nas widać. To jest jedyny minus gry Loki. Podchodzimy, robimy tył. Zbieramy farmę. Cyk. Idziemy, schowamy się.
It is me, Loki. Adios.
Nara. I znowu robimy to samo. Odcinając po prostu przeciwnika. Robimy coś takiego, że po prostu stawiamy mu to tu.
Oh,
Wtedy minionki. Jesteśmy do przodu, jeśli chodzi o minionki. Co później robimy? Budujemy tak zwanego Jotuna, Gniew Jotuna,
My guitar needs tuning.
który nam da dodatkową penetrację, więcej many, bo czemu buduję ten pierwszy item? Bo dodaje nam bardzo dużo many, regeneruje nam manę, plus dodatkowy damage, bo ze każdego staka dostajemy damage. Idziemy, niewidzialność, podchodzimy w plecy go. Nice, mamy reda. Podchodzimy.
Listen to my song. And looky here.
Rampage. No i ta postać jest prosta w obsłudze. Podchodzimy, używamy.
It is me, Loki. Is it me? Welcome to my world.
Dobra, wychodzimy stąd. Idziemy po tego Jotuna całego. Można Hydrelament, czyli zawodzenie Hydry, ale to Polacy nazwali.
Marigolds for the
Hydralament. Masakra, aż głowa boli.
Your team has destroyed a middle enemy tower.
Szczerze, ulta sobie zmaksuję, ile tam to więcej damage'u robi? No trochę więcej. O, o, o. Nice.
Oh, dance. Listen to my song.
Powinien zginąć. No i easy. Podchodzimy sobie, farmimy.
It is me, Loki. Is it me?
Cyk, cyk. To jest proste. Trzeba się przytulić, jeszcze go tym powkurzać trochę. Jeszcze teraz spróbuję na minionach używamy.
Listen to my song.
Pyk. Dodatkowy damage. Robimy to. Pyk. Easy. Używamy jedynki. Ulta.
Dead men tell no tales.
Pyk, nie widzę.
It is me, Loki.
No i cyk. Postać jest naprawdę wkurzająca. Znowu przechodzimy tu, żeby nas nie widział. Za plecy. Stawiamy taunta.
Listen to my song.
Cyk. Odpalamy trójeczkę szybko, żeby go dobić. Kupujemy Hydra Lament.
My guitar needs tuning.
Dodaje nam to dodatkową siłę fizyczną, redukuje nam o 15 cooldowny, pasywka przez 8 sekund po użyciu umiejętności, kolejny atak podstawowy zada dodatkowe 30% obrażeń, czyli to jest no, naprawdę nice. Kolejne będziemy kupować Titan Bane, żeby dodatkową penetrację. Można kupić Blinka, żeby najpierw zblinkować do przeciwnika. Chociaż to nie jest takie dobre, bo to już trzeba ogarniać. Robimy tak.
It is me, Loki. Looky here. Listen to my song.
No i nice. No i to są boty, no.
Oh, dance. It is me, Loki.
Stawiamy to tu.
Welcome to my world. It was
Możemy.
Ally has left the game.
O, nie trafiłem ultem. Widzicie, trzeba dobrze trafić, żeby zabić przeciwnika. Idę tu. Dałem sobie jak najbliżej buffa.
Listen to my song.
Odpalam. I to po prostu ginie. Nigdy jedynki nie maksuję na Loki. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Podchodzę, odpalam.
It is me, Loki.
Idę sobie tu. Ile na tego Titan Bane'a ja potrzebuję kasy? A jeszcze trochę bym potrzebował. Niech ta Arachna mnie pobije.
Listen to my song.
Więc to był one hit. One hit, one kill. Można powiedzieć, kupujemy to.
My goals for the graves.
I ostatni item kupuję Ostrze Śmierci, który nam doda kryta. Chociaż nie wiem, czy teraz nie kupić tego. Zmniejszenie obrony fizycznej celu o 10 przy trafieniu atakiem podstawowym. Twoja wzrasta o 10 na 300. No to też jest dobre. To albo to budujemy. Obrażenia krytycznie o 40% rosną, czyli no to jest masakra. Teraz sobie idziemy, zrobimy sobie bula. Wciągamy miniony, żeby...
It is me, Loki.
O! Tak trochę zwaliłem. Nie tak się to robi. Podchodzimy do niego. Go uderzamy.
Listen to my song.
It is me, Loki. On the other side.
No i zrobione. Dodatkowego buffa dostaliśmy.
Looky here. Listen to my song.
Nie widzi ja go.
It is me, Loki.
Nie trafiłem ultem, ale teleportowałem się.
Woohoo!
Uhu. O.
Your team has destroyed a middle enemy beacon.
Listen to my song. Come dance with me.
Your power is unmatched.
Szybko i na temat. Cyk, cyk. Idziemy sobie do bazy. Ten to prawdopodobnie już chce skończyć, ten Apollo. A może go ubiłem.
My guitar needs tuning.
Nie, kończę to. Czyli podstawowe znikanie. Jesteśmy niewidoczni. Dostajemy na 2 sekundy taką trójkę na przeciwnika. Jeszcze raz. O, podchodzimy. I teraz mamy taki szybki 5 ataków. Gdy jesteśmy blisko przeciwnika, to nam daje kukłę, którą po prostu fokusuje wszystkie miniony. To nam daje buffa. No i oczywiście ult, który po prostu
Looky here. Listen to my song. Yes. Ole! It is me, Loki.
koniec.
Come dance.
Stawiamy kukłę, pyk, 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 porobione. Dobra. Prosta postać. Bardzo mocna w lejcie, one hituje. Nie lubię tej postaci, nie lubię nią grać, ale prosiliście o poradnik, więc zrobiłem taki podstawowy poradnik dla początkujących graczy. Jak się podobało, zostawcie łapkę, najlepiej w górę. <laughs> Zostawcie jakiś komentarz, jeśli o czymś zapomniałem powiedzieć. I to na tyle. Trzymajcie się do następnego poradnika. Pa!